Urządzamy sobie pokoik do zabawy. W końcu sprzykrzyło nam się bawić na sianie. Lasse, Bosse i Olle przepadali gdzieś co dzień od rana. Nie wiedziałyśmy gdzie i nie zależało nam na tym, żeby się dowiedzieć, bo i bez nich było nam wesoło. Na pastwisku, za zagrodą południową, jest tyle przyjemnych skalistych pagórków i kamieni. To tam właśnie bawiłyśmy się świetnie. Britta, Anna i ja. Pewnego dnia Britta wpadła na pomysł, żebyśmy sobie urządziły pokoik w rozpadlinie skalnej. Ściany jej tworzyły zupełnie małą izdebkę. Och, jak nam było wesoło! Urządziłyśmy sobie tak pięknie pokoik, że było to najmilsze w świecie miejsce do zabawy. Spytałam mamy, czy nie mogłybyśmy dostać kilku małych kawałeczków dywaników szmacianych i dostałyśmy. Rozłożyłyśmy je na kamiennej płycie, a wówczas jeszcze bardziej wyglądało tam jak w pokoju. Dokoła poustawiałyśmy skrzynki po cukrze jako szafy, a po środku czworokątną skrzynkę zamiast stołu. Britta pożyczyła kolorową chustkę od swojej mamy i rozesłałyśmy ją na stole jako obrus. Każda z nas przyniosła sobie swój stołeczek do siedzenia. Przyniosłam też mój śliczny, różowy serwis dla lalek, a Anna swoją małą karafkę do soku ze szklaneczkami. Wszystko to poustawiałyśmy na skrzynkach po cukrze. Naprzód wyłożyłyśmy je papierem jak półki. Narwałyśmy dzwonków i margaretek i ustawiłyśmy kwiaty na środku stołu. Ach, jakże było pięknie! Agda piekła tego dnia ciasto, więc skorzystałam z okazji i upiekłam kilka małych, malutkich bułeczek dla lalek. Siadłyśmy potem w naszej izdebce dookoła stołu i piłyśmy kawę z moich różowych filiżanek i zagryzałyśmy bułeczkami. Anna przyniosła soku w swojej karafeczce, więc piłyśmy i sok. Bawiłyśmy się, że Britta jest panią domu i nazywa się panią Anderson, że ja jestem służącą i nazywam się Agda, a Anna jest dzieckiem. Zbierałyśmy maliny rosnące w pobliżu, wyciskałyśmy je przez białą szmatkę i bawiłyśmy się, że robimy ser. Britta, która była panią Anderson, powiedziała do mnie, że też Agda nie może nauczyć się robić sera jak należy. A ja odparłam: Pani Anderson, może pani sobie robić sama swój stary ser. Właśnie w tej chwili, gdy to mówiłam, zobaczyłam czuprynę Bossego wystającą zza pagórka, więc ostrzegłam Brittę i Annę. Chłopcy skradają się do nas. I zaraz krzyknęłyśmy do nich.
Skoro już zobaczyłyśmy was, to możecie równie dobrze wyjść. Zaraz też wyleźli zza zbocza Lasse, Bosse i Olle. Lecz zachowywali się głupio, przedrażniali nas i krzyczeli, że też Agda nie umie robić starego sera dla pani Anderson. Nie chcieli nas zostawić w spokoju, więc nie mogłyśmy już dłużej bawić się tego dnia. Lasse chciał, żebyśmy zagrali w piłkę i tak też zrobiliśmy. Ale Lasse był niegrzeczny w dalszym ciągu i wołał, że też pani Anderson nie może trochę prędzej się ruszać. Uważaj na piłkę, pani Anderson!